Pod koniec października para dyżurna samolotów MiG-29 kolejny raz została poderwana w celu przechwycenia samolotu rozpoznawczego Federacji Rosyjskiej Ił-20 wykonującego lot nad Morzem Bałtyckim. Jak informują wojskowi, w ostatnim czasie takich manewrów jest coraz więcej. Te samoloty wykonują znacznie dłuższe loty i czasem jest tak, że samolot rosyjski przechwytywany jest nawet kilkukrotnie na trasie swojego lotu przez statki powietrzne różnych państw. Jest to skoordynowana działalność, której Polska jest tylko częścią. Widzicie polskie samoloty podrywane z lotniska, natomiast jest to działalność skoordynowana bardzo ściśle z NATO, tłumaczył generał Maciej Klisz. Gość Polskiego Radia podkreślał, że każda taka sytuacja jest traktowana poważnie. To jest po prostu niebezpieczne, bo niestety mieliśmy słynne przypadki mylenia polskiej przestrzeni powietrznej z wyłączną strefą ekonomiczną. Natomiast polskie obiekty infrastruktury krytycznej, jak na przykład platformy, stoją daleko poza granicami Polski, wręcz w przestrzeni zarządzanej przez Federację Rosyjską i ciężko zakazać jej latania w swojej przestrzeni powietrznej, wskazał. Ćwiczenie osiągnęło pełny cel. Generał przypomniał również o historycznych ćwiczeniach odbywających się na obszarze Morza Bałtyckiego, w których wzięła udział Polska wraz ze Szwecją. Gotland Sentry było ćwiczeniem unikalnym, ponieważ prowadzonym w ramach innej metodyki przygotowania. To był tak zwany SNEX, czyli ćwiczenie prowadzone z dużym zaskoczeniem i bardzo krótkim czasem przygotowania do. Zostało ono wywołane na poziomie szefów sztabów generalnych, czyli pana generała Kukuły i pana generała Carlsona po stronie szwedzkiej. Wyjaśniał i podkreślił, że przedsięwzięcie było odpowiedzią na rosyjskie ćwiczenia Zapad 2025 roku. Chcieliśmy przygotować i pokazać również nasze zdolności szybkiego przerzutu i udało się to wykonać, dodał. Kolejne tego typu manewry mają odbyć się w przyszłym roku na innej bałtyckiej wyspie. Dowódca operacyjny rodzajów sił zbrojnych odniósł się również do zapowiadanego utworzenia tzw. muru przeciwko bezpilotowym statkom powietrznym. Mamy w tej chwili na wschodniej flance NATO i to nie tylko w Polsce, ale począwszy od Finlandii na północy, przez Polskę i skończywszy na Bułgarii czy Rumunii. Rzeczywiście powstaje kilka projektów. My sami jako Polska realizujemy projekt Tarcza Wschód. Na to wszystko nakładają się również projekty unijne, czyli słynny Drone Wall. To wymaga dużej koordynacji, zaznaczył. Marek z Luwłas, KS Info.